Cześć moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, przepraszam, że tak długo się filmy nie pojawiały, ale chciałam, żeby już kolejny film, no to był, wiecie, co dostałam, tak jak wam obiecałam, co dostałam pod choinkę, co dostałam na Święta Bożego Narodzenia 2020. Więc tak, zaczynamy, nie? Więc tak, pierwszą rzeczą, którą dostałam, to jest książka Tajemnica Drewnianej Sowy. Magdalena Lewańska. Nie wiem, co to jest, ale jeszcze nie czytałam. Zapewne przeczytam kiedyś, ale no nie wiem, co to będzie. Zobaczymy. Następną rzeczą to może później pójdziemy po grach. O, dostałam to na bok do puli, który już pokazałam. Tam są moje spodnie, ale to nieważne. Następną grą to jest Chronobomb Nocna Misja. Gra polega na tym, że rozkładacie sobie takie sznurki, no i zgaszacie światło, macie taką, czekajcie, macie taką latarkę. No musicie po prostu przejść, żeby tego nie dotknąć, a później wcisnąć taki przycisk na tej bombie. Nie będę tego rozpakowywać, bo zajęłoby to za długo. Więc możecie sobie na pewno na internecie są jakieś filmiki, jak grać w Chronobomb, to sobie możecie zobaczyć do jakiegoś filmiku. Następną grą, uwaga, moje spodnie, moje świąteczne skarpetki. Następną grą to jest Cluedo. To jest gra kryminalna. Odkryj, kto popełnił zbrodnię. Wiek 8+. Gra polega na tym, że macie sobie jakby taki dom na planszu i zawodników i musicie obstawić, no, kto popełnił zbrodnię, czy jakiś tam, to jest chyba Green, to jest Plum, to jest Peacock, to jest Scarlet, to jest Orchid, a to jest Mustard, czy jakoś tak. To też was odsyłam do jakiegoś filmiku, gdzie pokazują, jak zagrać w tą grę. Także, no dobra. Może teraz wam pokażę słodycze. Słodycze dostałam jedne, czyli Ferrero Rocher. Lubię Ferrero Rocher. Dobra. Kolejna rzecz. Może przejdziemy już do Lego. Więc tak. Czekajcie. Uwaga. Rzeczy poza kamerą. Dobra. Pierwsze Lego to jest Lego Minecraft. Taki zestaw z owcą. No, jakiś taki ten. I Tak on wygląda po zbudowaniu. Tutaj macie z tego Steve'a, czegoś tak on miał, który goli owce. Tutaj macie mostek, tutaj macie wielką owcę, z której możecie zbudować jeszcze jakieś tam dwie rzeczy, czy coś tam. Tutaj macie żółtą owcę, baby oweczkę, jakieś tam brzoza, czy drzewo i jakieś tam. No tak, jestem zadowolona z tego zestawu, powiem wam. Cieszę się. Dobra, kolejną rzeczą, pewnie się zdziwicie, że to dostała dziewczyna, ale tak, są to Lego Cobi auta. <laughs> Tak, ja kolekcjonuję Lego Cobi auta, mogę wam nawet pokazać, jakie mam jeszcze, bo obecnie mam 5 aut z Lego Cobi. Mam jeszcze Trabanta, mam jeszcze Fiata, no Trabanta i mam jeszcze Poloneza. No. A w tym roku dostałam milicję polską, też Polonez, i ona się prezentuje tak na kartonie, tak w rzeczywistości. Tam w środku są jakieś siedzenia czy coś tam. No. Myślę, że nie ma za dużej różnicy. No w sumie spoko rzecz. A w sumie to ja nawet do góry nogami to montowałam. Czekajcie, muszę to zmienić, bo tutaj źle zamontowałam. Ijo, ijo. Nie, to ma tak być. To ma być tyłem. Dobra. Teraz jest git. No dobra, nieważne. To odstawiamy na bok gdzieś tam. A tam są moje spodnie od piżamy, ale to też nieważne. Dobra. I jeszcze dostałam jedno... Czekajcie. Ja jeszcze dostałam jedno autko, czyli straż niemiecką. Straż pożarna niemiecka. Ona jest bardzo pojemna, powiem wam, w środku. Ma z przodu dwa siedzenia. Nie wiem, czy się wyostrzy. Ale no, ma z przodu dwa siedzenia, a tam z tyłu ma pustą przestrzeń po prostu. Ale się nie chcę wyostrzyć. No dobra, nie będziemy to tracę czasu. I ostatnią rzeczą, którą mam wam do pokazania jest, uwaga, uwaga, okulary, tak, okulary. Czekajcie, bo nie mogę jedną ręką otworzyć. Czekajcie chwilę, ja je rozpakuję i zaraz do was wrócę. Siemka, już jestem, po prostu nie mogłam wyjąć tego pokrowca okularów. Ale już wyjęłam. Okularki się prezentują tak, jestem z nich bardzo zadowolona. Są brudne, bo już je nosiłam, ale nieważne. Mają złote oprawki takie.
I w sumie fajne są. Tutaj mają też na łączniku jakiś łańcuszek, ale się nie wyostrzy pewnie. No nie chce się wyostrzyć. Ale ma tutaj jakiś taki łańcuszek, czy coś w tym stylu. Także w sumie fajne okularki, fajne. Jeszcze chwilę poczekajcie. Okej, tak się prezentują. Myślę, że... Czekajcie, o. Myślę, że spoczko. W ogóle jak chcecie, to mogę wam pokazać moją choinkę. O. To dam. Moja choinka. Także to są już wszyściuteńkie rzeczy, jakie dostałam. Mogę wam podsumować, tyle ich jest. Tu jest to Chronobomb, tu jest ta książka, tu jest Lego Minecraft, tu jest to Cluedo. No tutaj jest pudełko od Lego Minecraft, tam jest pudełko od tej milicji starej. Tam no, jest ta straż, a tu są okularki, a tu jest pokrowiec. Ale powiem wam, że ja chyba go zmienię na taki klasyczny, zamykany, bo z tego się strasznie niewygodnie wyciąga te okulary. A wkładam was do mojego pokrowca. Także w sumie to tyle, 10 minut prawie. I wszystko wam pokazałam. Także mam nadzieję, że ten film się tak dobrze przyjmie, jak co dostałam na Dzień Dziecka. A jak się nie przyjmie, no to trudno. Myślę, że są to jakieś inspiracje może dla was, czy coś, co sobie kupić. Albo co kupić jakimś bliskim swoim. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. I w sumie to powiem wam już cześć!